Karol, fantastycznie Cię tutaj widzieć. Witam wszystkich gości, witam wszystkich klubowiczów. Kochani, no bardzo się cieszę, że mogę z Wami tu być i świętować te wszystkie sukcesy, a jest ich naprawdę bardzo dużo. Nazywam się Seweryn Dzierżak, jestem z Wieliczki. Czym się zajmowałem do tej pory? Otóż jak skończyłem studia, tak naprawdę szukałem sposobu na wolność. Taką mam jakąś duszę nieposkromioną, że ciągle szukałem tej wolności, pragnąłem tej wolności, otwierałem różne firmy i ciągle to nie było to, ciągle szukałem czegoś innego. W tym momencie zajmuję się tylko DuoLife. Natomiast jeśli chodzi o biznes, natomiast jeśli chodzi o taką pasję, prowadzę fundację Fabrykę Dobra, dzięki której tak naprawdę mogę realizować swoje marzenia, swoją chęć pomagania dzieciakom. Akurat tutaj dzieci z domu dziecka, dzieci hospicyjne, to są tacy moi ukochani przyjaciele, których bardzo lubię wspierać. Dlaczego jestem w DuoLife? Ja dołączyłem do DuoLife właściwie nie dla biznesu, bo dołączyłem do tego, że miałem chore dzieci. Dlatego, że nie miałem już sposobu, nie znałem sposobu. Jeździłem po lekarzach, szukaliśmy różnych metod. Miałem dwie córeczki, które były po prostu non-stop chore. I któregoś dnia zadzwonił do mnie Darek i powiedział: słuchaj, wiem, że cię biznes nie interesuje, zobacz, przyjrzyj się temu, co robimy w kwestii zdrowia. Być może znajdziesz dla siebie rozwiązanie. I tak się u mnie zaczęło. Zaczęło się od produktów, od tego, że tak naprawdę szukałem nadziei na to, że moje dzieciaki po prostu nie będą non-stop chorowały. Później oczywiście, kiedy zadziała się ta magia, doktor Kardasz mówi, że tutaj nie ma cudów, tylko mądrość natury. Zacząłem się przyglądać bardziej biznesowi, zacząłem odkrywać w ogóle ten biznes, ten model, jak genialny on jest, jak świetnie skonstruowany i zacząłem się wspinać po tych różnych szczeblach kariery DuoLife. No dzisiaj świętujemy dyrektora, ale tak naprawdę ta droga u mnie trwała aż 7 lat do tego miejsca. I na pytanie, co się zmieniło w moim życiu przez te 7 lat, chyba łatwiej byłoby mi odpowiedzieć, co się nie zmieniło. No nie zmieniło się nazwisko i imię. To są takie dwie rzeczy, które się nie zmieniły. Żona też się nie zmieniła. Jestem z moją kochaną żoną, która jest wielkim moim wsparciem. Ale co się zmieniło? Moi drodzy, przede wszystkim zdrową rodziną jesteśmy. Przede wszystkim temat chorób odszedł w niepamięć. Od 7 lat, mając już teraz trójkę dzieci, byliśmy tylko i wyłącznie 2 razy na wizytach lekarskich. Tylko 2 razy. Dzięki temu, że suplementacja naturalna, którą mamy tutaj, naprawdę zabezpiecza naszą rodzinę przed jakimkolwiek problemem. Wszystko, co się działo, byliśmy w stanie zwalczyć tylko i wyłącznie naszymi produktami, więc to jest pierwsza rzecz i chyba najważniejsza, która się zmieniła. Co jeszcze się zmieniło? Ja się zmieniłem. Stałem się zupełnie innym człowiekiem. Dzięki rozwojowi, który dostałem z DuoLife, stałem się człowiekiem, który Ma wpływ. Jak to powiedział John Maxwell, lider to jest osoba, która ma wpływ. I ja tak się czuję, że mam wpływ nie tylko na swoje życie, ale dzisiaj pomagam też kształtować kariery osób, które są u nas w zespole. Mam wpływ na to, co się dzieje wokół mnie. Nie jestem tylko takim listkiem, który gdzieś wiatr dmuchnie, ale to ja decyduję, dokąd zmierzam, z kim zmierzam, co robię, czym się cieszę. To jest piękna część mojego życia. Co jeszcze, kochani? No, od 7 lat, jak zaczynałem w ogóle DuoLife, to była taka śmieszna historia. Jechaliśmy na szkolenie Leadership Development Seminars i w połowie drogi moje auto powiedziało: ok, mam już dość, nie pracuję dla ciebie. Stanęło mnie w połowie drogi na autostradzie do Łodzi wtedy i właściwie przez pierwszy rok budowałem ten biznes bez samochodu. Dlatego, że po pierwsze nie mogłem znaleźć takiego auta, jakim chciał, a po drugie nie było mnie na to stać wtedy. Od 6 lat jeżdżę, słuchajcie, pięknymi, nowymi autami właśnie dzięki temu projektowi DuoLife. Jeździłem już 2 Jaguarami, jeździłem już 3 Land Roverami. To, że to jest wyższy standard, to, że jest to luksusowe auto, to jest jedno. Ale dla mnie bardzo, ale to bardzo ważne jest też bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo moich bliskich. Wiecie, my jeździmy bardzo dużo, robimy bardzo dużo kilometrów po całej Polsce, czasami po Europie. I to, że jadę nowym, porządnym autem, daje mi ten komfort psychiczny, że no nie wiem, nie odpadnie mi koło w trakcie jazdy, nie zapłonie mi ten samochód. Więc to też się zmieniło w moim życiu. Co jeszcze? Zmieniły się wakacje. Wiecie, ja akurat pochodzę ze wsi i wakacje u mnie niekoniecznie się dobrze kojarzyły. Dlatego zawsze marzyłem o tym, żeby moje dzieci miały piękne wakacje, żeby miały takie możliwości, żeby pojechać, zwiedzać świat. I dzięki DuoLife byłem już na 4 wyjazdach menadżerskich, gdzie, słuchajcie, no wyjazd oczywiście, każdy wyjazd jest świetny, każdy wyjazd jest piękny, oczywiście piękne hotele, ale słuchajcie, wyjazd z taką ekipą, jak ekipa DuoLife, to jest coś, czego się nie da opisać. Po prostu trzeba to sprawdzić. Więc słuchajcie, to, co się w moim życiu zmieniło, zacząłem zwiedzać świat. Jestem już obywatelem świata. Cieszę się z tego powodu bardzo, bo to są naprawdę wyjazdy, które zapisały się nie tylko w mojej pamięci, ale też moje dzieci często wspominają te podróże. Tak więc to jest kolejna rzecz, która się zmieniła. I tak, słuchajcie, mógłbym długo, długo wymawiać. Zmieniło się moje podejście do pieniędzy. Dzisiaj czuję się bezpieczny finansowo. Dzisiaj się nie martwię o to, jak zapłacić jutro rachunki, bo tak zaczynałem w DuoLife. Kiedy kupowałem pierwszy pakiet biznesowy, nie było mnie na niego stać. Kupiłem i to było takie bardzo trudne dla mnie, bo wydawałem pieniądze, które wiedziałem, że powinienem wydać na coś innego. Także zmieniło się całe moje życie. Zmieniło się wszystko, co było trudne, I zacząłem podążać tą drogą człowieka coraz bardziej wolnego. I to na pytanie, jakie największe marzenie chciałbym spełnić, to jest właśnie dalej to podróżowanie, to jest zwiedzanie całego świata. Oczywiście ta durna pandemia nam teraz troszkę komplikuje sprawę, ale jest wiele miejsc, gdzie jeszcze można się wybrać i tam chcę zabrać moją rodzinę. A jaką radę mógłbym Ci dać, drogi klubowiczu, drogi gościu? Widzisz, w życiu, jeżeli chcemy osiągnąć coś wielkiego, jeżeli chcemy osiągnąć coś, co naprawdę będzie miało znaczenie, to życie będzie nas sprawdzało. Życie zawsze mówi sprawdzam. Czy twoje marzenia są naprawdę twoimi marzeniami, czy tylko ładnie brzmiącymi tekstami, sloganami, które powtarzasz. I chciałbym ci życzyć, żebyś zachował sobie tą cechę wytrwałości, bo mistrz to jest ten, kto potrafi wytrwać wtedy, kiedy jest ciężko. Żebyś nigdy nie odpuszczał. Bo w tym biznesie jedyną metodą na to, żeby przegrać, jest po prostu odpuścić. I tego ci życzę. I to jest moja rada. Nigdy nie odpuszczaj. Chwyć swoje cele, wczep się w nie paznokciami i trzymaj. I trzymaj, dopóki ich nie zrealizujesz. Dzięki wielkie. Cieszę się, że mogłem z wami tu być dzisiaj. Do zobaczenia gdzieś tam na spotkaniach, szkoleniach. Pozdrawiam. Hej.